Moc, wydajność, precyzja. Przedni wałek odbioru mocy przekazuje moc z silnika na dodatkowy osprzęt, który nie ma własnego źródła zasilania. Energia jest przenoszona bezpośrednio z przekładni Vario, co gwarantuje wyjątkową wydajność. Nieważne z jakiego narzędzia roboczego korzystasz, zawsze masz do dyspozycji taką moc, jakiej potrzebujesz. Prędkość obrotową wałka WOM można regulować za pomocą wielofunkcyjnego podłokietnika wewnątrz kabiny. Przedni podnośnik to kluczowy element wyposażenia maszyny. Oferuje ogromny udźwig i pozwala korzystać z ciężkich narzędzi montowanych z przodu. Ponieważ jest w pełni zintegrowany z półramą, charakteryzuje się szczególną wytrzymałością i stabilnością. Konstrukcja i specyfikacje materiałowe końcówek ramienia dolnego gwarantują, że nie zginają się one ani nie pękają pod wpływem nacisku. Można je również złożyć w celu uzyskania większej przestrzeni i zwrotności podczas pracy z ładowaczem czołowym. Dzięki komfortowemu przedniemu podnośnikowi z funkcją kontroli odciążenia, ciężar narzędzia roboczego można przenieść na przednią oś. Zapewnia to lepszy kontakt z podłożem oraz lepszą trakcję i zwrotność. Teraz spójrzmy na tylny podnośnik. Rozwiązania w zakresie zaworów hydraulicznych zapewniają czyste i sprawne przyłączanie obwodów funkcji hydraulicznych do narzędzi roboczych, nawet pod ciśnieniem. Chronią także układ przed zanieczyszczeniem wodą i brudem. Oferują także duży udźwig oraz zawór kompensujący obciążenie podczas opuszczania. Oznacza to, że nawet ciężkie narzędzia robocze montowane z tyłu ciągnika można bez problemu podnieść na pełną wysokość. Dostępne są różne rozwiązania w zakresie zespołu zaczepu dolnego. Zaczep Piton Fix, sprzęg kulowy, zaczep hydrauliczny, belki zaczepowe. Maszyna doposażona w te rozwiązania umożliwia bezpieczne manewrowanie przyczepami i sprzętem rolniczym. Tylny podnośnik, wałek WOM i funkcje hydrauliczne można kontrolować z kabiny, a także na zewnątrz, na obu tylnych błotnikach. Eliminuje to potrzebę przechodzenia na tył ciągnika i chodzenia wokół narzędzia roboczego, co zwiększa poziom bezpieczeństwa. Wszystkie akcesoria są dostępne w AGCO Parts. Wśród wszystkich dostępnych funkcji podnośnik i wałek WOM stanowią najważniejszą część oferty akcesoriów. Zostały zaprojektowane i wyprodukowane przez firmę Fendt do pracy wyłącznie z maszynami Fendt.